Kurwa, którędy to iść teraz? Może nie którędy, tylko... Gdzie iść? Idiota. <laughs> Eee, kurwa, co ja mam zrobić? Gdzie mam iść w sumie? Generator skacze. Tam w sumie wszystko już zrobione jest, w teorii. No kurwa, nie wiem. Nic mi do głowy nie przychodzi. Coś musiałem ominąć. O, a tu? Co to było? Zapomniałem. Winda, hal? O, nie, tutaj to nie raczej. Wróć.
Jak na mapie gdzie musisz iść?
Znaczy, nie wiem, wiadomo gdzie. Nie zawsze jest pokazane gdzie masz iść. Fajnie, co? To nie jest gra dla debili. Tu trzeba trochę móżdżek wy wyszerzyć. Kurwa, tylko tam co tam trzeba zrobić? Jak tam karta nie pasi. Albo chyba, że połączyć się da. Widzisz. Ta gra to nie jest kaszka z mleczkiem, kurwa. All of the floors. Hmm. Kurwa. A, to jest do I D card. Rękę się wsadza tu i ma się odciski. The crane on the floor. B jeden. Automatic program card used control the crane. Control B trzy. Hmm. Coś mam w głowie tego, jakiś pomysł, ale nie wiem, jak to wykorzystać. Dokładnie. Mam pewne ten, zajawkę w głowie, ale nie wiem, jak to, to połączyć ze sobą. Nie wiem, czy ja dobrze robię, wracając nawet.
Kurwa mać. Będę musiał chyba do recenzji spojrzeć. Bo nie chce mi się was tutaj karać. Karać za to, że mi tu nie wychodzi. Męczyć was, o. Dłużej. Do góry. Eee.
I w górę, i w górę.
Rzućmy się z sztangi do góry. W górę, w górę, w górę. Coś czuję, że dupa. Że, że niepotrzebnie wróciłem. Ale może, może coś. A może, a może jednak mi się uda.
Zdziałać dzisiaj cuda.
Come on! Come on! Kurwa, rozmontował.
Teraz to cwaniak, <laughs> tak to spieprza.
Mówiłeś coś? Brudasku.
No weź, bo mi zaraz.
Dziąsło wyczyścisz. Hmm. Jak on szuka kodu... No kurwa, no nie wiem. Na pewno coś, kurwa, coś łatwego trzeba zrobić, ale oczywiście coś albo zapomniałem o czymś. A, miliony rzeczy może być. O, you the enterport, the can't fish, the magnum clip. Container. No tak, kurwa. Czemu ja o tym wcześniej nie na to... Czemu ja na to wcześniej nie wpadłem? Czemu ja na to wcześniej nie wpadłem, kurwa? Trzeba od razu tak zrobić. No to, jeżeli dobrze przeczytał, to już chyba wiem, co trzeba zrobić.
Co? Mózg zaczął ci, zaczął ci działać?
Strzelić! Kurwa, nie działa. No może to nie tym. Pisało coś tam, że strzelić trzeba. A pewnie źle przeczytał, albo coś, albo nie, może nie to. Może nie o to chodziło. Hmm, dobra. Nic nie zmarnowałem, jakby co. Kto pytał?
Tak, na pewno trzeba strzelić, kurde, w reaktory, które są... Promieniowanie może być. Ale kurna.
Nie.
Nie każdy jest taki mądry jak ty.
Może w ogóle podłóż C cztery i w... wysadź to w pizdu.
Crane karto move this crane. Ja mam jedną kranę kart. Ale coś tutaj... Nie wiem, czy ja źle kurwa tego. Dobra, ludziska, ja tu wrócę. Dowiem się co i jak i wrócę.